Dzień dobry. Jak może niektórzy oglądali na moich filmach, mam już ten nóż, który właśnie przyszedł. Kupiłem ten nóż dla mojego kolegi. On jest niestety taki, że jak coś zobaczy w internecie albo zobaczy u mnie, to już chce i prosi, żeby mu od razu zamówić. No to zamówiłem nóż z Swisstecha. Kiedyś pokazywałem Wam taką krótką recenzję o nim i unboxing. Jestem bardzo z niego zadowolony. Nóż jest bardzo ostry, co może pamiętacie, było pokazane na filmie, jak sobie w jednym z pierwszych filmów rozciąłem palucha. Zaraz otworzę pudełko i zobaczymy, czy jest dobrze wycentrowany, żeby nie było lipy. Nóż przychodzi w takim fajnym kartoniku. Nic nie lata. Tak, jest identycznie spakowany jak tamten mój nóż. Zobaczcie. Podziękowania od Swisstecha. O. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, ale jest bardzo dobrze wycentrowany. Okładziny ma aluminiowe, te czarne, to jest aluminium, a w środku jest stal. Nie mam niestety tego pierwszego mojego noża przy sobie, ponieważ jest w samochodzie, ale już widzę różnicę. Różnica jest taka w głowni. Ja mam głownię srebrną, wpadający taki kolor w popielaty, a ta głownia tutaj jest grafitowa. Powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda. No, że nie wziąłem tamtego noża, bo się troszeczkę różni. Jest tak jakby albo lepiej zrobiony, albo to nowsza wersja. Nie dosyć, że jest trochę ładniejszy. No nie mam porównania niestety. Ale bardzo polecam Wam ten nóż. Trafiłem go w promocji. Szkoda, że nóż wędruje do kolegi, a nie do mnie, ponieważ cena była bardzo fajna. 10%, prawie 15% taniej niż ja zakupiłem ponad pół roku temu. Niestety tego klipsa nie przeczepimy nigdzie. Może być tylko w tym miejscu przyczepione na stałe. Mamy tutaj ścinacz do pasów, obcinacz, otwieracz do butelek z tej strony.
Zbijak do szyb. No i dwa sposoby otwierania. Albo kołkiem, albo tak. I co ważne, nóż jest na łożyskach. To nie są przekładki jakieś teflonowe, silikonowe. To są łożyska. Polecam każdemu, kupiony w Amazonie. Może traficie kiedyś tam znowu promocje, bo promocje się zdarzają. Ostatnio były promocje na mojego Swiss Techa Multitool. Aż się zdenerwowałem, bo cena była 25% niższa przez tydzień. No ale nie potrzebowałem, to nie kupiłem drugiego. No ale czasem można trafić, trzeba pilnować okazji. Polecam Wam gorąco taki nóż. To na dzisiaj tylko tyle. Trzymajcie się, hej.